Uważa za kolegów, kurwa, takie rzeczy przychodzą jeszcze mówią.
Czy mogę już mu napisać? Ty, zobaczymy, no. Czy minął tydzień? Chyba tak. Sprawdzamy. Tak, mogę i ma nawet live'a. Ty, napiszę u niego. Ale ja mam suba u niego, kurwa, ktoś mi kupił.
Więcej, może kupić pickaxe, no. Trochę będzie chujnia, ale
Dobra, napiszę do niego.
Właśnie wiem.
Napiszę. Powodzenia, dziadek, w gierkach.
Dobra, wyklikał się, masz bezpieczną linię póki co.
Pisałem. Ta wiadomość została z powodu konfliktu z ustawieniami od Boże, dziadek nie można napisać, kurwa. Dobra, to inaczej. Powodzenia, dziadzia.
Nocturne wchodzi?
Kurwa, też nie mogę. Jezu, dziadek, dziadzia nie można. To co ja mam napisać?
Czy mam język angielski w telefonie? Nie, Bożku, a czemu?
muszę kupić jak najszybciej buty.
Skąd takie pytanie w ogóle?
Dziadziu.
<laughs> Skąd takie pytanie?
Jezu, też nie mogę.
Nie mam, co ty, polski.
Kurwa, ile tam jest rzeczy
O
Mordo.
zablokowanych.
kurwa, kupił refillable po
No nie mogę, kurwa, nic nie mogę napisać, bo może ja mam, nie wiem, przez mój nick nie mogę <laughs> nic napisać. A starcze? Powodzenia, tarcze w gierkach.
Masz? Oj, szkoda, że...
No nie mogę, kurwa, <laughs> co jest grane? Ja nie mogę nic napisać, nawet jakbym chciał, to ja nie mogę.
No, dałem się za bardzo powijać
Co ja mogę wymyślić?
Dobra, zginął.
wcześniej.
Spokojnie, mordo, obaj dwóch zabiliśmy. Mówiłem, że ja dobry, kurwa.
Co ja tam mogę napisać?
Nie puszuję ci tego. Tylko sobie będę raz hitował jeszcze go.
Dobra, oznaczę go, napiszę powodzenia.
No dobra, nie jest najgorzej, no ty.
No kurwa, nawet powodzenia, nie, to jest chyba przez mój nick. Nawet powodzenia nie da rady napisać. Ja nie mogę tam napisać, bo chyba jestem jako filtr, kurwa, w jakiś dany. Przez mój nick nie mogę napisać. Boże, chciałem napisać powodzenia, kurwa, w grach nawet nie mogę. <laughs> No to niby jest on banal, co z tego? Jak ja nie mogę tam pisać. Ja pierdzielę. Róbcie szota, wyślijcie Omonowi, że chciałem mu powodzenie w grze napisać, a nie mogę. Widzicie? Nawet nie mogę. Powodzenia.
Dzięki, dzięki. Kurwa, to jest Tubson. <laughs> Siej, kurwa. Sam jesteś, kurwa, starcem, ty.
Ty, właśnie, może zamiast powodzenia inaczej napiszę. Kurwa, ale to już będzie mocna wiadomość. To już naprawdę będzie poważne, jak ja to napiszę. Życzę ci
Kurwa Luciana, jak ktoś coś musimy, on bije, on sporo bije.
pomyślności, dziadzia.
No wiem, on się kręci, to nie jest, kurwa, silverek.
Kurwa, bana dostałem? A nie zastopowałem.
No jak, nie no, gra jak silver jebany.
Dobra, jeszcze raz.
Nie no, kręci się w miejscu, unika, dukuje ten.
Życzę ci pomyślności, dziadzia w grze.
Jestem na wceku? Nie.
No nie mogę.
Jest, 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 dostał.
Ja nie wiem. Czy to przez mój nick nie można pisać, czy też życzę powodzenia, dziadek, dziadzia, kurwa. Jest tam zablokowane, nie wiem.
Spoko, dzięki, Tubson, dzięki. Tobie również wszystkiego dobrego życzę. A ile ty, kurwa, w ogóle masz lat, że dziadzia mówisz do mnie, a ty pewnie, kurwa, masz tyle co ja, ty, KW.
On przed chwilą mi odpowiedział na te wszystkie moje powodzenia. <laughs> Co ty gadasz? Może ja tego nie mogę wysłać, on to widzi. <laughs> A on niby przed chwilą powiedział, a dzięki,
Warda.
Erkę.
dzięki, no dzięki, dzięki.
Oni mają Warda i ja mam Erkę już, także niech tylko podejdzie
A dzięki, po prostu dzięki.
To jest tak. Jak Lucian kurwa do mnie podejdzie, to ja od razu
i go mam.
Naprawdę?
Ty wiesz, że jak mogę zabić od razu Erką.
puszczę Erkę. Czekaj.
Jest z tego klip?
Patrz. Sorry, że kilka ci zabieram, ale to jest brand.
Napiszę do niego.
Nie no
Po prostu mówię
Napiszę
chuj, to lepiej.
wypruwam i zostało ci 2 HP.
tak o, mamą widzisz co piszę? Okej?
Ja wiem, dałeś mi heala, dobrze, no na to liczę.
Jak takiego ryzyka nie lubię
Naprawdę on tam mówił, że
Tak,
podejmować, bo
dzięki coś tam.
widzę co piszesz.
nie jestem pewny swoich umiejętności.
Spokojnie, no przecież ci odpowiadałem. Tak? Widzę co piszesz, spokojnie, widzę.
Czaisz? Ja po prostu nie ufam sobie.
Chyba że mnie nie słyszysz, to co innego.
Dla komputerowej Liga Legend.
Odpowiadałem ci, mówię, mówisz dziadzia, mówię, a ty co? Też dziadzia. Dobra, niszczę tu. Ej, smoka robię, idziemy ich najebać.
<laughs> Nie wierzę. <laughs> Powodzenia dziadzia w grze. A ja myślałem, że on nie widzi. I 8 razy mu napisałem powodzenia dziadzia. A potem inaczej. Życzę ci powodzenia dziadek. Życzę ci pomyślności dziadku. I on każdą jedną wiadomość widział. Ja myślałem, że nie widzi. A ja to napisałem w 10 różnych sposobów. Ja pierdzielę, no hit.
Ale wchodzisz, ale jesteś gównem pierdolonym, lepiej napisać cześć. A może byś następnym razem, nie wiem, spróbował zrobić tak i tak, bo może wyszłoby lepiej, bo to, to, to i to. Tak popatrzył, przeanalizował, powiedział, no
<laughs> Ty napiszę coś takiego teraz do niego. <laughs> Zobaczę reakcję. <laughs> Zrobię eksperyment.
to leci
Kurwa, akurat skończył.
Jebanie kurwa snajper w przenośnym czacie i tak
Teraz to nie wiem co.
Przynajmniej by nie dali rady nic.
Napiszę tak.
szczęśliwszy w życiu niż ty kurwo.
Cześć, gratuluję
<laughs>
Jebać cię.
wygranej. <laughs> Napisałem tak.
Napisałem mi dzięki za punkty, papa.
Dzięki za free LP.
O, dzięki, dzięki, Tubson, dzięki.
Szmata jebana.
Cześć, gratuluję wygranej.
Napisałeś im jeszcze, mówisz?
Tak. No enemy Lucian niby najlepszy damage.
<laughs> Ja pierdzielę. Hit. Opowieść wigilijna. <laughs> Masakra. Mammon jak Joker musi mieć swojego Batmana Tubsona, ale to jest mega dobre porównanie, że on jest jak Joker i to w chuj pasuje, a ja jestem Batman, no. Ktoś musi jakąś grafikę taką zrobić, albo jakąś przeróbkę. Że tam gadamy na budynku, czy coś tam, <laughs> kurwa. Napisz, że jesteś Batmanem, ciekawe co ty pisze. Dobry pomysł. Sprawdzamy. Napiszę mu, jestem Batman <laughs> i go znaczę, kurwa, tylko to napiszę.
Dobra, weź sobie template. Ja się cofnę specjalnie.
I wyślę nietoperza.
To plate.
Jak nie weźmiesz? No nie weźmiesz faktycznie.
No bo
No, to mogłem wziąć template.
Jesteś Batmanem? A czemu jesteś Batmanem? Sorry, nie widziałem, że pisałeś. Czemu kurwa Batmanem? A nie Supermanem? A, bo masz <laughs> kurwa i motkę tego bata, no ta. Okej, już załapałem. Jestem Joker chyba. <laughs> O ty kurwa trollu.
<clears throat> Ale kurwa. No niestety nasza Diana kurwa ma problemy z internetem.
A to akurat zabawne kurwa jest. No jak się śmieje, no to...
Jak wygramy, to jest 4 na 5.
Spoko. Poczekam na ciebie. Ja w ogóle nie powinienem już tam chodzić. Tylko Synchro mi mówił, że mam środki.
<laughs> O ty trollu. <laughs> Pierdolę.